Obie mąki mam przesiane. Teraz dodaję sól, dwie płaskie łyżeczki, cukier. Dodaję jedną łyżeczkę, otręby, płatki owsiane. Na chwilę sobie to odstawiam na bok. Tutaj mam świeże drożdże, ale można również dodać drożdże suszone. Dodaję troszeczkę wody. Rozrabiam. Drożdże mam rozrobione. Teraz tutaj delikatnie przemieszam suche składniki. Okay. Wlewam nasze drożdże i letnią wodę. I wszystko razem będę mieszać do połączenia się składników. Ciasto na chlebek mamy wyrobione i teraz odstawiam w ciepłe miejsce na około godzinkę, żeby nam troszeczkę podrosło. Ciasto na chlebek mi pięknie wyrosło. Teraz je wymieszam i przełożę do blaszki. Blaszkę mam wysmarowaną masłem i posypaną mąką. I równomiernie rozprowadzamy. Jak wylądował w blaszce, teraz sobie posmaruję delikatnie wodą. Ok. I ja posypię płatkami owsianymi, ale może słonecznikiem posypać, otrębami, dynią. I teraz chlebek wstawiam do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni i będę piekła około godziny. Ale wiadomo, kontrolujmy. Chlebek upieczony, ja sobie go owinęłam ściereczką, żeby skórka nie była taka twarda. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. I teraz będę rozkrawać. I pokażę Wam, jak wygląda w środku.
Ta chrupiąca skórka jeszcze jest delikatnie ciepły. I już Wam pokazuję, jak pięknie wygląda. A więc kochani, jeśli macie ochotę na taki chlebek, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia!